Więc uwaga, uwaga, tak właśnie wygląda Kai, narysowany w 30 sekund. Tak właśnie on wygląda. Witajcie dzisiaj sobie. A dzisiaj sobie zrobimy, a w sumie nie zrobimy, tylko ja spróbuję zrobić takie coś. Że spróbuję narysować Kaja z Lego Ninjago w 30 sekund. Tymczasem zostawcie łapkę oraz subskrypcję, więc jeśli chcecie takich więcej filmików, a jeśli nie chcecie, no to i tak zostawcie łapkę. Więc spróbuję narysować. Jeśli pewnie mi nie wyjdzie, ponieważ mam tylko na to 30 sekund, a jakimś mistrzem rysowania nie jestem. Wszystko będzie przyspieszone, stoper też, więc żeby nie było, macie pewnie gdzieś tu stoper, będziecie mieli na ekranie. Więc ja w sumie idę i będziemy się widzieć. Więc uwaga, uwaga, tak właśnie wygląda Kai, narysowany w 30 sekund. Tak właśnie on wygląda, więc on wygląda on tak. Wygląda on tak, wiem, że wygląda dość brzydko, no. Wygląda ładnie, ale jest 30 sekund narysowany. Znaczy, nawet wam to pokażę. Widzicie? I jest te 30 sekund. 30 sekund jest to mało czasu, aby coś narysować, więc no, rysowałem to jak najszybciej, nawet nie skończyłem tak byle jak. Więc no dobra. Jeśli chcecie jakiś więcej rysować, to strzelcie łapkę, też łapkę w górę. Piszcie jakiś fajny komentarz, zostawcie inne filmiki, subskrypcję dajcie. No, jeśli chcecie więcej, to wiecie, co zrobić. Czasem ja jeszcze muszę nagrać jakiś inny film, bo nie wiem. I ten zmontować, nie wiem, jaki będzie kolejny, ale to się już dowiecie za niedługo, za tydzień albo nie wiem, kiedy będzie kolejny. A więc pa.